Witajcie w ósmym odcinku Jegalisk Show, gdzie trawa jest zielona, a dziewczęta są przepiękne. Dzisiaj chciałbym wam opowiedzieć o tym, jak właściwie używać narzędzi pomocnych do nauki StarCrafta. Jak się okazuje, jest dużo takich narzędzi i dzisiaj chciałbym zająć się jednym z nich, którym konkretnie jest Multitasking Trainer. Nie mogę sobie przypomnieć. Multitasking Trainer jest to bardzo przydatne narzędzie stworzone przez X-Dragona bodaj. Zresztą zaraz je zamierzam odpalić, więc sprawdźmy. Przejdę do widoku StarCrafta. Żeby znaleźć to narzędzie, wystarczy przejść do zakładki Multiplayer, Create Game. Tutaj wyszukacie sobie Multitasking. Multitasking Train Team Liquid. No, to X-Dragon chyba zrobił micro tournament. Nieważne, przechodzimy do Multitasking Trainera. Jest to mod przeznaczony do tego, żeby nauczyć was mechanicznie grać w StarCrafta. Może nie mechanicznie, to jest złe słowo, ale nauczyć was mechaniki gry w StarCrafta. Mod ten zmusza was do tego, byście dobrze grali. Inaczej przegrywacie, musicie zacząć zabawę od początku. Jak widzicie tutaj na tym ekranie na środku, plansza jest podzielona na kilka części. Teraz popatrzmy na minimapę. Plansza jest podzielona na kilka części. Waszą bazę, miejsce, skąd trzeba uratować egzekutora, bazę przeciwnika i miejsce, gdzie będziemy uciekać naszym jednym probertem. Wezmę Protossa, bo jest inną rasą, nawet nie będę próbował. Nie śmiejcie się, wezmę easy, spróbujecie sami, zobaczycie, że nie jest to takie łatwe. Tym bardziej, że będę jednocześnie opowiadał o tym, co się dzieje. I teraz tak, zobaczcie, dostałem szereg celów. Jednym z nich i najważniejszym jest uciekanie tym oto robotnikiem, który zwie się sympatyczne Proberto. Drugim celem jest rozbudowa własnej bazy i nadzorowanie ekonomii. Pamiętajcie, że w tym ćwiczeniu ilość waszych minerałów nie może przekroczyć 1200, to jest wymóg easy. Na normalu jest to już tylko 800. Zatem jeśli wasze minerały kiedykolwiek tyle przekroczą, automatycznie przegrywacie. Co dalej? Podczas gry przeciwnik wyśle na was jedną falę atakujących, która zmusi was do obrony i wyprodukowania jednostek obronnych. Oprócz tego musicie zniszczyć bazę przeciwnika i uratować jednego egzekutora, stąd właśnie oto ten mały śmieszny ludzik. Wszystko to musi się dziać równocześnie z uciekaniem Proberto przed złym Zerglingiem. Już się zagapiłem i będę supply blocked, ale spodziewałem się trochę tego, ponieważ jednoczesne gadanie i granie w tego moda wcale nie jest takie łatwe. Dobra.
Tak naprawdę nie wiem, czy spodziewać się porażki, czy sukcesu po tym podejściu. Natomiast zachęcam, byście w domu spróbowali pograć w to sami. Jest to bardzo przydatne, jeśli chodzi o szlifowanie waszych umiejętności. I tak jak powiedziałem, będziecie zmuszeni po prostu w bardzo brutalny sposób, piorący mózg, do tego, by grać tak, jak przystało na prawdziwego gracza StarCrafta. Ci musieli robić bardzo dużo rzeczy naraz, tak jak ja. Jak widzicie, jedna z moich półkul odpowiedzialna za dialog nie za bardzo wyrabia, więc nie jestem w stanie ubawiać was świetną rozmową. Muszę się skupić na tym, by obronić się i uciekać. Uciekać moim Probertem. Proberto, nie gin. To teraz może kilka tipsów. Otóż bardzo, bardzo przydatne jest, byście nauczyli się używać hotkeyów. Tak jak widzicie, mam 3 hotkeje. Jednego na główną bazę, aby mógł produkować jednocześnie robotników. Drugiego na biednego Proberta, który tu ucieka. Trzeciego hotkeya mam na wolnego robotnika, który będzie mi produkował kolejne budynki technologiczne i tak dalej. A Proberto i zginął mi Proberto. Biedny Proberto. Mam jeszcze 5, nie przejmujcie się. Jego losem zajmą się egzekutorzy Zajura.
We require more minerals.
Jak zauważycie, jest pewien błąd w tym, gdyż gdy włączycie grę jako rasę podacie Zerg, będziecie słyszeli zergowe odgłosy z gry, nawet jeśli wybierzecie potem Protossa. Dobrze. Jak widzicie, idę póki co w zelotów. Jest to całkiem rozsądne do odparcia początkowego ataku. Jajku. I jej. Ale wszystko zamieszałem. Czy coś z tego jeszcze będzie? Spróbujemy. Mam nadzieję, że moje zmagania będą przynajmniej dla was choć trochę zabawne. Tyk, tyk. Co tu jeszcze? A! Kolejnym warunkiem, który może doprowadzić do przegranych, gdyż warunek wygranej jest jeden. Nie przegraj przez długi czas. Natomiast warunków przegranych jest bardzo dużo. Jednym z nich jest to, że wasza energia na Nexusie, nie, czy tam na Queenie albo Command Center, nie może przekroczyć określonej wielkości, określonej liczby. Idziemy trzeci gate. Wraz ze wzrostem poziomu trudności, czyli na odpowiednio normal, tak, na normalu i hardzie, będziecie mieli coraz mniej czasu na wykonanie tego. Tutaj bodaj miałem 17 minut. Natomiast tam macie 14, macie mniejsze limity, do ilu możecie się zblokować z minerałami i tak dalej. Proberto, kurczę.
Proberto nam uciekł. Nie szkodzi. Ciekawe, czy w ogóle przeżyje pierwszy atak strony Terrana. Pierwszy atak nadchodzi w okolicach 8 minuty, o ile się nie mylę. Chyba tak. Ach. Dobrze. Jak widzicie, większość mojej uwagi musi być poświęcona mikrowaniu Proberta. Tylko od czasu do czasu mogę pojawić się i zerknąć, co dzieje się w bazie, ale to i też nie na zbyt długą chwilę, gdyż jak widzieliście, Proberto wtedy ginie marną śmiercią. Buduj te pylony. Dobrze, skończył mi się Warp Gate, teraz będę potrzebował tego. Przyda mi się również technologia Charge. Zdążę, zdążę, to jest więcej czasu. Dobrze, że nie wziąłem normala. Normalnie ćwiczę na normalu, ale jest to już wystarczająco zajmujące dla mojego biednego i wysuszonego po studiach mózgu, by jeszcze jednocześnie opowiadać o tym, co się dzieje. Tyle zelotów powinno spokojnie wystarczyć. Zaczniemy spawnować stalkery. Produkuję dużo zelotów, dlatego że jeszcze chciałbym ich użyć w późniejszej fazie gry, kiedy będę musiał przepuścić szturm na bazę przeciwnika. Znajduje się tam kilka siege tanków i innych nieprzyjemnych zjawisk. Dlatego też charge. Dlatego też ci zeloci z charge'em będą bardzo przydatni. Czy mamy już pełną saturację robotników? Tak, mamy. Nawet nie zauważyłem. To mamy tak. 6A. Pach. Widzicie, coraz większą rolę w sukcesie tutaj odgrywają hotkeje. Jest bardzo ważne, byście mieli dobrze opanowane hotkeje. Ja na przykład, i to ten zestaw hotkeyów, który mam obecnie, jest praktycznie tym samym, nie potrzebuję już więcej robotników, jest praktycznie tym samym, czego używam w grach na multiplayerze. Zawsze, zawsze mam hotkeya na scouta, to jest nasz proberto tutaj, trójka. Zawsze mam oddzielnego hotkeya na swoją armię, to jest jedynka. Z tej armii czasem są takie jednostki jak kolosy, które trzeba oddzielnie mikrować. W tym wypadku przypisuję je pod dwójkę. Na czwórce mam gatewaye lub jednostki latające, potem kiedy gatewaye zamienią się już w warp gate'y. 6 Immortal. Pod szóstką mam swoje Robotic Facility. I pod siódemką mam jednego wolnego robotnika, który zawsze dla mnie ochoczo konstruuje budynki nowe. Więcej, więcej zelotów.
Metamorphosis complete.
Metamorphosis, jaka metamorfoza.
Dobrze. Zaliczyłem objective, który mówi o tym, by uratować egzekutora. Na normalu trzeba go już uratować 3 razy. 6. 6 i pach.
You must place that in a power field.
Teraz tylko muszę przeżyć wystarczająco długo, by zgromadzić
We require more minerals.
swoich wojaków i tymi wojakami zaatakować bazę przeciwnika. W sumie lepszym pomysłem na dzisiejszy odcinek byłoby zaproszenie kogoś innego, kto by grał za mnie, kiedy ja opowiadam, ale człowiek uczy się dopiero z czasem. Przeważnie na popełnionych błędach. Tak, wracamy. Nawet jeśli jesteście niedoświadczeni i ten mod wydaje się wam przerażający, sugeruję, że powinniście go spróbować, dlatego że on zwyczajnie wymusi na was dobrą grę. Nie będzie, że ojejku, nie umiem dobrze grać. No to przykro mi, przegrywasz. To jeszcze raz. Następnym razem pójdzie wam lepiej, gwarantuję. Nawet nowi gracze, którzy nie mają dużo doświadczenia w multiplayerze, a jest to bardzo dobry taki trening właśnie na multiplayera, całkiem dobrze sobie radzą już po kilku podejściach. Wtedy wasz mózg, i dlatego jest to trainerem, wasz mózg uczy się operować na właściwym poziomie, uczy się ciągłego przeskakiwania pomiędzy zadaniami, a tego właśnie będziecie potrzebowali w grze. Chyba tego wojska mam już nieco za dużo, ale nie chciałbym skrewić. Charge jest. Upgrade'ów nawet nie będę robił. Przydałby mi się kolejny gate. Uciekaj, Proberto! Dobrze. Kiedy pokazywałem koledze, jak wygląda taki multitasking trainer, by dać mu pogląd na to, jak właściwie przebiega taka gra na multiplayerze, <laughs> jak się gra od strony opanowania klawiatury, myszki i całej gry, powiedział w skrócie, że jest to pojebane. I być może jest to prawda, natomiast nas, maniaków StarCraftowych, nic nie zniechęca i zrobimy wszystko, by skatować nasze mózgi do takiego stanu, by były w stanie, ale powtarzam się, by miały możliwość operacji na koreańskim poziomie. Cholera, naprawdę trudno jednocześnie mówić i grać. Dobra, kończmy tą farsę. Jedziemy z atakiem. Atak. I tak też powinniście grać podczas prawdziwej gry. Kiedy... O, mineral count high. Nie, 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 nie pozwalam. 6G. I Proberto zginął. To nie jest łatwe. Tak, tak. Idziecie tam.
No właśnie moje jednostki właśnie próbowały przejść na inną stronę mapy. Good job! Udało mi się! Gratulacje, będę zbierał na maila. To było ciężkie. Tak czy inaczej, polecam. Wypróbujcie ten mod na... Ciekawe, czy ja w ogóle włączyłem widok StarCrafta. Sprawdzę. XP-ta. Tak, nagrało się to, co pokazywałem. Nie produkowałem się do mikrofonu przez 20 minut dla sztuki samej sobie. Tak czy inaczej, polecam, żebyście sami sprawdzili ten mod, sami odpalili. Przemęczcie się przez te kilka... Pierwsze 30 podejść jest trudne, ale potem jak już zaczniecie grać na easy, jest coraz lepiej, gwarantuję. Więc wypróbujcie, zobaczcie, jak wam idzie, dajcie znać na kanale. W sumie może macie jakiś problem z tym multitaskingiem, może coś stanowi dla was przeszkodę. Nie wiem, dajcie znać, chętnie przyjrzymy się sprawie, chętnie zobaczymy, czy da się coś z tym zrobić, chętnie damy wam jakieś rady. Dlatego też na dzisiaj już właściwie kończąc, jest to bardzo krótki odcinek w porównaniu do ostatnich godzinnych.